Firma Kostrzewa istnieje na rynku od 35 lat. Jej założycielem był pan Tadeusz Kostrzewa. Firma ma swoją siedzibę w Giżycku. Od początku zajmujemy się produkcją kotłów na paliwa stałe, głównie na biomasę. Z racji tego, że znajdujemy się na Warmii i Mazurach, zawsze stawialiśmy na paliwa ekologiczne. W roku 2001 stworzyliśmy kocioł automatyczny na pelet. Pelet jest to granulat z trocin. Z racji tego, że w tamtym okresie w Polsce nikt praktycznie nie słyszał o tym rodzaju paliwa, staliśmy się promotorem tego rodzaju paliwa w Polsce. W związku z rosnącym zainteresowaniem urządzeniami proekologicznymi, nasza firma stała się liderem w produkcji i sprzedaży kotłów oraz palników na pelety, a także zaczęła eksportować swoje produkty praktycznie do wszystkich krajów europejskich. Początkowo nasze produkty trafiały do domów jednorodzinnych. Z biegiem lat, rozwojem firmy, a także asortymentu, naszymi odbiorcami stały się większe przedsiębiorstwa oraz firmy. Pierwszym programem wykorzystywanym w naszej firmie był AutoCAD. Z racji tego, że dążymy do rozwoju i podnoszenia jakości naszych produktów, zdecydowaliśmy się na zakupienie oprogramowania CAD 3D SolidWorks. W tym samym czasie pojawiła się potrzeba wykonywania analiz i symulacji przepływu gazów oraz cieczy przez nasze urządzenia. W związku z tym zdecydowaliśmy się również na program Flow Simulation.
Dzięki wykorzystaniu wspomnianych programów obecne projekty powstają szybciej i dużo łatwiej, a dokumentacja techniczna stała się czytelniejsza. Natomiast w dziale produkcji zredukowano liczbę błędów. Przeprowadzanie obliczeń numerycznych we Flow Simulation wpłynęło na ograniczenie ilości prototypów, a co za tym idzie redukcji kosztów. Nasze urządzenia osiągają najwyższe sprawności, a jednocześnie spełniają najbardziej rygorystyczne europejskie normy dotyczące emisji spalin. Coraz większa liczba projektów, a co za tym idzie również ilość plików, powodowała problem z kontrolą i koordynacją procesu projektowania i produkcji. Rozwiązaniem tego problemu było wdrożenie oprogramowania Enterprise PDM. Umożliwiło to nam wprowadzenie elektronicznego obiegu dokumentacji, przez co ograniczyliśmy dokumentację papierową do minimum. Dodatkowo PDM umożliwił nam równoległą pracę wielu konstruktorów nad jednym projektem, dając jednocześnie pewność, że praca odbywa się na właściwej wersji projektu. Pojawiła się również możliwość podglądania wcześniejszych wersji plików, rewizjonowania projektów, a także unifikacji części wykorzystywanych w projektach. Dzięki wprowadzeniu bazy danych części zdecydowanie poprawiła nam się sprawność obsługi serwisowej klientów. Bardzo istotną kwestią dla nas jest właściwa komunikacja z klientem. W tym celu wykorzystujemy SolidWorks Composer. Tworzymy świetne instrukcje obsługi, filmy instruktażowe oraz wysokiej jakości materiały marketingowe. Nasi klienci mają stały dostęp online do pełnej dokumentacji produktu. Jako wiodąca firma na rynku krajowym, która zajmuje się produkcją kotłów na paliwo stałe, pragniemy, aby nasze wyroby kojarzyły się z najwyższą jakością. Chcemy, aby firma Kostrzewa była rozpoznawalną marką na całym świecie. W temacie oprogramowania SolidWorks i pomocy technicznej od wielu lat współpracujemy z firmą Solid Expert z Krakowa.